Najwyższy wieżowiec świata, który przekroczy jeden kilometr, znów się buduje. Wracamy do naszej ulubionej Arabii Saudyjskiej, ponieważ to właśnie tam powstaje Jedah Tower. Ten wieżowiec ma pobić dotychczasowy rekord należący do Burj Dubai aż o sto osiemdziesiąt metrów. Droga do tego wcale nie jest łatwa. Jego budowa rozpoczęła się pierwszego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku i miała potrwać trzy lata. Niestety w dwa tysiące osiemnastym roku zatrzymała się na dwustu pięćdziesięciu sześciu metrach, gdzie stała tak aż do niedawna. dwieście pięćdziesiąt sześć metrów to i tak więcej niż Pałac Kultury, a jak skończą, to będzie potrzeba cztery przecinek dwa Pałaca Kultury, żeby zrównać się z jego iglicą. A gdyby postawić Jedah Tower w Rybniku, to jego szczyt zrównałby się mniej więcej ze szczytem Skrzycznego. A wiecie, kto to zaprojektował? Adrian Smith, amerykański architekt. Ten sam, który zaprojektował dotychczasowego rekordzistę, czyli Burj Dubai. No i na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku budowa znowu ruszyła, a nowy termin jej ukończenia to rok dwa tysiące dwudziesty ósmy. No i na koniec, skoro Jedah Tower się buduje, to może jest i szansa dla The Line. Co ty myślicie? Komentarze dla Was.